Witam serdecznie na moim kanale, ja nazywam się Bartosz Andruszko, a w dzisiejszym filmie pokażę Wam trendy, pokażę Wam przedmioty, produkty, które w tym okresie się sprzedają. Powiem tylko, że dzisiaj mamy siedemnastego czerwca i zbliżamy się ku wakacjom. W tym tygodniu też jest koniec roku, więc dzieci, rodzice wyruszą na plażę, wyruszą na wakacje, zaczną e, remonty, zacznie się ciepło, więc wiatraki, te inne sprawy. Zapraszam już Was teraz na monitor mojego komputera i tam pokażę Wam, w jaki sposób szukać tych trendów, w jaki sposób szukać tych produktów i jaką one mogą osiągać sprzedaż. Przechodzimy i jedziemy z tematem. Jesteśmy teraz już na monitorze komputera. Pokażę Wam te produkty, które w tym okresie będą się sprzedawały. Zaczniemy już